Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt w imieniu klubu Kukiz piętnaście przedstawić nasze stanowisko w sprawie rozpatrywanej, rozpatrywanego projektu ustawy do zmian w ustawie o prawie drogowym i szeregu innych ustaw. Jako klub Kukiz piętnaście w pełni rozumiemy potrzebę zmian w ustawie Prawo o ruchu drogowym. Ta ustawa jest wyjątkowo rozbudowana, tak jak tutaj było już wspominane, wspomniane, jest bardzo wysoce niezrozumiała, bardzo często nowelizowana i są do niej zgłaszane dość liczne zastrzeżenia. Dostrzegamy jej niezliczone mankamenty i ewidentne błędy. Rozumiemy także potrzebę niezwłocznego procedowania nad odsunięciem wejścia w życie jednego z jej istotnych elementów, a mianowicie systemu C E P I K dwa zero. Systemu, który z jednej strony nie może być wdrożony w przewidzianym wcześniej terminie, z tego powodu, że są wyraźne zaniechania czy niedociągnięcia, niedotrzymanie terminów na szczeblu, na szczeblu chociażby powiatowym, które uniemożliwiają jego prawidłowe i zgodne z prawem wdrożenie, co jest jakby wynikiem po pierwsze niewprowadzenia szeregu, szeregu aktów wykonawczych, jak również pewnych elementów technicznych, które zaistniały na szczeblu samorządowym. Ale też tak naprawdę projekt ten należy rozpatrywać z drugiego punktu widzenia i odnieść się do jego tak naprawdę istotnej czy zasadniczej istoty tego projektu. Tak w kontekście wydatków budżetowych, jakie już poniesiono na próbę wprowadzenia centralnego systemu ewidencji C E P I K ogólnie plus C E P I K, C E P I K dwa zero, jak również na to, ile kosztów będziemy musieli jeszcze ponieść, żeby go, żeby go wprowadzić. I tutaj należy się zastanawiać, czy ten miliard złotych, który został wydany, został wydany prawidłowo. Naszym zdaniem powinniśmy się nad tym głęboko, głęboko pochylić. Chodzi o to, że tak naprawdę musimy również rozpatrzyć, czy ten system w takiej formie, w jakiej w tej chwili jest nam przedstawiany, czy w takiej formie, jak ma być wdrażany, w ogóle ma sens istnienia w Polsce i czy jego rozbudowana struktura tak naprawdę nie przekracza już pewnych norm ochrony danych osobowych, dopuszczania różnych osób i podmiotów do tych danych osobowych, które w nim są zawarte. I wydaje nam się, że ten rok, o który będzie odwleczone wprowadzenie tego, tego systemu, to jest rok na ciężką pracę tak w komisji, jak i w Sejmie i nad samym systemem C E P I K jako takim, i nad samą ustawą Prawo o ruchu drogowym. I mam nadzieję, że my to uczciwie przepracujemy, bo szereg zastrzeżeń, które są do niej podnoszone, są bardzo istotne. Z tego powodu my popieramy jakby Odłożenie w czasie i rekomendujemy przegłosowanie tego, tych zmian, które są tutaj procedowane. Przy czym na dwa punkty chcielibyśmy zwrócić uwagę, z którymi jakby radykalnie się nie, nie, nie zgadzamy lub które radykalnie jakby budzą nasze wątpliwości. Pierwszy to, jest, to są te punkty, właściwie dwa punkty, które były, które odnoszą się do rozszerzenia puli podmiotów, które mają dostęp do danych gromadzonych w Centralnej Ewidencji Kierowców, Centralnej Ewidencji Pojazdów i dopisanie tam między innymi pracownika socjalnego i kierownika ośrodka pomocy społecznej. W jednym z tych punktów, w artykule pierwszym punkt trzeci, zostało to już zmienione przez, na wniosek ministerstwa, natomiast w drugim punkcie, czyli w artykule pierwszym punkt pierwszy, pozostaje to nadal. Natomiast rozumiemy, że jest to przeniesienie z innej ustawy i dzisiaj nie jest to jakby element, nad którym warto, powinniśmy procedować, żeby nie zwalniać tempa, tempa legislacji. Natomiast oczywiście jest to rzecz, na którą zwracamy uwagę i w przyszłości chcielibyśmy doprowadzić do zmiany i do dyskusji przynajmniej w tym, w tym aspekcie. Drugi punkt to jest punkt dotyczący dostępów, dostępu do tych danych firm ubezpieczeniowych. To było podnoszone na komisji. Rozumiemy, że w tej wersji zmian, z którymi mamy do czynienia, dotyczy to tylko i wyłącznie jakby aspektu technicznego, czyli formy dostępu do tych danych, która jest przypisana firmom ubezpieczeniowym w zupełnie innych ustawach. Natomiast chcielibyśmy również, żeby bardzo wyraźnie zwrócić na to uwagę w dalszym, w dalszym procesie jakby dyskutowania o samym systemie C E P I K, żeby jednak mimo wszystko zwrócić uwagę na ten, na ten dostęp firm ubezpieczeniowych, czy nie jest on zbyt, zbyt nadmierny. Reasumując, popieramy odroczenie tego wprowadzenia systemu C E P I K dwa do stycznia dwa tysiące siedemnastego. Wnosimy o przyjęcie proponowanych zmian. Natomiast, jak jeszcze raz podkreślę, bardzo mocno apelujemy o to, żebyśmy się wspólnie pochylili nad tym, co trzeba zmienić w prawie o ruchu drogowym i z dużą satysfakcją przyjmuję tutaj również głos pana posła Siarki, że również ze strony Prawa i Sprawiedliwości jest ta refleksja nad, do zastanowienia się nad tą ustawą i miejmy nadzieję, że wspólnie dopracujemy coś, z czego będą zadowoleni również, również kierowcy, a nie tylko policja. Dziękuję bardzo.